Oto spotkało się siedem uczelni publicznych, które siedziby swoje mają w Katowicach i w Gliwicach w przypadku Politechniki Śląskiej, po to, żeby wspólnie celebrować rozpoczęcie nowego roku akademickiego. Powodów do świętowania jest więcej. Jak wiadomo, miasto Katowice otrzymało z rąk profesora Matlosza, przewodniczącego Euroscience, zaszczytny tytuł Europejskiego Miasta Nauki na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nie byłoby to możliwe bez naszej wspólnej pracy, bez zaangażowania wszystkich uczelni, których rektorzy zgromadzili się w dniu dzisiejszym. To nasze starania, to nasza aplikacja, to nasza wspólna praca z miastem i z wszystkimi istotnymi podmiotami miasta i regionu przyniosła ten znakomity tytuł. Chcemy go użyć i wykorzystać dla rozwoju miasta i regionu, rozwoju, którego fundamentem chcemy uczynić naukę i zaawansowaną wyższą edukację. Dzisiaj przemierzymy miasto mimo pogody, która nie odstrasza nas ani trochę, od Teatru Śląskiego do Nospru, po to, żeby uczynić się widzialnymi, żeby nas zobaczyć, żeby społeczeństwo i mieszkańcy zobaczyli swoje uczelnie, swoje wspólnoty akademickie w osobach reprezentantów, aby to był początek zacieśnionej współpracy nas ze sobą, ale przede wszystkim uczynienia z uczelni pożytku publicznego dla każdego, kto w zasięgu uczelni się znajduje, aby po prostu uczelnie sprawiały, że życie w mieście i w regionie jest lepsze.
Nie tylko miasta łączą swoje siły w ramach Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, ale również robią to nasze uczelnie, budując komplementarną ofertę i dając szansę, by być właśnie tym atrakcyjnym ośrodkiem akademickim. Chciałem pogratulować, podziękować magnificencjom rektorom za tą współpracę. Nie potrzebują ustawy, a są w stanie budować coś wielkiego.
Cieszę się bardzo z tego powodu, że udało nam się zorganizować rozpoczęcie roku akademickiego, wspólne rozpoczęcie roku akademickiego wszystkich naszych uczelni, tych, które funkcjonują na terenie całej naszej metropolii, z których my korzystamy, z których niejednokrotnie się wywodzimy. To bardzo fajna rzecz, że wspólnie razem będziemy świętowali rozpoczęcie roku akademickiego, ale przede wszystkim będziemy świętowali to przygotowanie do tytułu Europejskiego Miasta Nauki, które nie tylko zamknie się, jestem pewny, w granicach naszego miasta, administracyjnych granicach Katowic, ale rozpłynie się na cały Śląsk. Jak Państwo zobaczycie logo, bo można by powiedzieć, że to jest ciężka praca, ale też nam dużo szczęścia w tym obfitowało, bo logo, które zostało stworzone przez Akademię Sztuk Pięknych, przepiękne logo Europejskiego Miasta Nauki, składa się z siedmiu elementów, siedmiu prostokątów, które tworzą gwiazdę. Te siedem prostokątów to siedem naszych wspaniałych uczelni, ułożonych w odpowiedni sposób, daje właśnie tą, tą nadzieję i daje nam tą wartość gwiazdy świecącej na niebie. Niech tak pozostanie i niech ta, niech ta gwiazda nam świeci jeszcze lepszym blaskiem w przyszłości. A takiego smaczku jeszcze dodam, że zupełnie niezamierzone, ale okazuje się, że nasze serce z loga Katowic te siedem kolorów ma właśnie w swojej górnej części, siedem prostokątów. Nie wiem, czy przypadek, czy nie, ale tak się nam to ułożyło, a więc wszystko na razie nam sprzyja.